Już po raz drugi Tarnobrzeg stał się na kilka godzin stolicą zabytkowej motoryzacji. Znane wszystkim polonezy czy wszelkiego rodzaju Fiaty to jedne z nielicznych samochodów, które mogliśmy zobaczyć podczas spotkania pojazdów PRL. Tegoroczna edycja tego wyjątkowego zlotu zgromadziła aż 107 zabytkowych dwuśladów i ponad 50 motocykli. Pomysłodawcą tego niecodziennego wydarzenia był Jerzy Korczak, entuzjasta starych samochodów. Na co dzień mieszka w Wielkiej Brytanii, gdzie zloty miłośników zabytkowych pojazdów odbywają się kilka razy w tygodniu. Jednak ostatecznie pomysł zrodził się w Polsce podczas spotkania dwóch miłośników motoryzacji.
U nas w okolicy nic takiego się nie dzieje z zabytkowymi pojazdami. Rok temu też, jak kupiłem mojego Poloneza, udało mi się spotkać z kolegą, który ma dużego Fiata. Postawiliśmy nasze dwa samochody obok siebie, pstryknęliśmy kilka zdjęć. No i wtedy pojawił się pomysł, fajnie wyglądają razem, dlaczego nie zebrać nas więcej. Wszystko było organizowane raczej przez internet, także portale społecznościowe, różne fora motoryzacyjne. Tam się ogłaszałem, proponowałem przyjazd.
Sam organizator nie robi tego ani dla zysku, ani dla rozgłosu, a z miłości do starych pojazdów, która to u niego zrodziła się całkiem niedawno. Sam posiada dwa zabytkowe samochody.
Posiadam dwa samochody zabytkowe. Jest to Polonez 1500 z 1981 roku oraz Syrena 105 z 1980. Moja miłość do tych pojazdów zaczęła się dość późno, bo tak prawdę mówiąc dopiero 5 lat temu zdałem prawo jazdy <laughs> i chyba od tego momentu wszystko się zaczęło. Dodatkowo to, że mieszkam w Anglii i często odwiedzam tam spotkania samochodów zabytkowych. Połączenie tego chyba przyniosło efekt taki.
Do pomocy przy organizacji całej imprezy zgłosiło się wielu wolontariuszy, którzy podzielając pasję organizatora, chcieli wesprzeć jego pomysł. Jednym z nich był Darek, który w projekt zaangażował się od samego początku.
Bardzo cieszę się, że wraz z Jurkiem postanowiliśmy zorganizować ten zlot. Jurek był taką myślą przewodnią, on tutaj wszystko organizował, ja starałem się mu pomóc tutaj lokalnie. Moim marzeniem od dawna było to, aby stworzyć tutaj w Tarnobrzegu przynajmniej jeden zlot, który będzie naprawdę na poziomie krajowym. Myślę, że jeszcze nam troszkę brakuje, ale mamy świetną tendencję. Chciałem po prostu stworzyć tutaj Coś, co będzie cieszyć mieszkańców miasta, bo jednak jak widzimy, potencjał w okolicy jest.
Młodzi ludzie marzą o sportowych, nowoczesnych samochodach typu Ferrari czy Mercedes, jednak Darek wybrał popularnego niegdyś na polskich drogach Fiata z fabryki samochodów osobowych na Żeraniu.
Jest to świetnie znany ludziom model 125P. Oczywiście fabryka samochodów osobowych produkowała ten model przez wiele lat. Akurat ten egzemplarz jest ostatnim wypustem, można powiedzieć, tego modelu. Model MR z 89 roku. Pierwszy raz, kiedy go zobaczyłem i sprawdziłem, w jakim stanie jest lakier, od razu wiedziałem, że ten samochód musi być mój. Po prostu zakochałem się w lakierze, który dosłownie był w takim stanie, w jakim teraz go widzimy. Wystarczyło kilka zabiegów kosmetycznych i ten samochód naprawdę świetnie wygląda moim zdaniem. Pod względem mechanicznym oczywiście kilka rzeczy trzeba było poprawić, ale miałem ekipę, która wspomagała mnie za wszelką cenę i myślę, że troszkę trzeba było się postarać, ale naprawdę to auto po prostu daje masę frajdy.
Jednak chociaż tych popularnych na naszych drogach samochodów jeszcze 20 lat temu było najwięcej, to nie one były jedyną atrakcją zlotu. Podczas tegorocznej imprezy można było odnaleźć prawdziwe motoryzacyjne perełki.
Ten samochód w tamtym roku kupiłem go od Polaka. Polak go sprowadził z Francji. To jest samochód Citroen BL11. Produkowali od 1937 roku. Mój już jest końcówka, mój już jest 56 rok, to już jest końcówka produkcji tych samochodów, bo robili ich do 50 bodajże 7. Ten samochód szczególnie był upodobany służbom. W wojnę Gestapo bardzo sobie te samochody chwaliło, jeździło Gestapo. Po wojnie u nas niezbyt bardzo zasłynął, bo znowu już SB służby jeździły, a przed wojną jeszcze gangsterzy, bo to jeden z pierwszych samochodów, który ma przedni napęd i on w wąskich uliczkach dobrze się sprawdzał. Podobał mi się ten samochód, jak oglądałem takie filmy wojenne w czasie wojny, podobała mi się sylwetka tego samochodu i tak trafił się na internecie i po prostu kupiłem, bo wcześniej zrobiłem sobie Warszawę, a potem córki mnie podpuściły w sumie i kupiłem tego, wyremontowałem.
Niebywałą atrakcją dla wszystkich uczestniczących w tegorocznym spotkaniu był kolejny już Fiat 125P, tym razem w wersji jamnik. Jak właściciel opowiada, z tym samochodem związana jest niecodzienna historia.
To jest samochód, nie wiem, może by trzeba od tego zacząć, że którym jeździł Jan Paweł II, kiedy był pierwszy raz w Polsce, w 79. I później po wyjeździe Jana Pawła II poszedł do przetargu. No i tak się złożyło, że ja go kupiłem. Któregoś już miałem dach do niego, takie kombi duże chciałem zrobić. Przygotowane miałem wszystko i którejś niedzieli jedliśmy obiad, leciał film z pierwszej pielgrzymki Jana Pawła II. No i okazuje się, że patrzymy, że to jest ten numer, który ja mam, który my mamy ten samochód. No i od tego czasu już się wszystko rozwiało, bo żona mi nie dała przerabiać, bo mówi, że to może kiedyś damy do muzeum, może... Nikt jeszcze w ten czas nie myślał, że papież będzie świętym, nie? No. No i tak już zostało, że... A dlatego jest w takim stanie, jakim jest, prawie jak fabryczny, bo to się nie eksploatuje na co dzień.
Wśród prezentowanych pojazdów znalazły się również klasyki z fabryki Mercedesa. Właścicielami tego konkretnego samochodu są dwaj młodzi entuzjaści tej niemieckiej marki, którzy na swoim koncie mają już kilka odrestaurowanych Mercedesów.
Samochód zakupiłem w Austrii, stał na zamku 40 lat, nieodpalany, u takiego zamożnego faceta, który miał kilka takich samochodów. 2 lata zeszło mi, zanim go odrestaurowałem. Wraz z kolegą, który tam stoi w tłumie, mamy 4, tylko Mercedesy, oczywiście ta marka nas interesuje, no bo bez gwiazdy nie ma jazdy. Jest to samochód Mercedes-Benz SE, model SL 300 W109. Pierwszy rok produkcji, dokładnie to jest szósty miesiąc, jak wyszedł z taśmy. Na wyposażeniu ma elektryczne szyby, elektryczny szyberdach, centralny zamek, wspomaganie kierownicy, samopoziomujące zawieszenie i klimatyzację. Wyprodukowano tylko 2,5 tysiąca sztuk, także jak ktoś... Unikatowy. Tak, unikatowy. Kolega zaraził mnie tym. On sobie kupił 111 Mercedesa też skrzydlaka. No i tak, on go chyba miał już ze 2 lata i mówi: przyjedź, przyjedź, zobacz, zobacz co mam, nie? Ja mówię, że nie interesuje mnie coś takiego, ja tylko motocykle zawsze stare. No i pojechałem, no i zaczął mi opowiadać, a to, tamto, mówi, stary samochód, fajny, mówi, tutaj ludzie tak nie mają takich, mało kto chce, bo myślą, że to się psuje, nie? Mówi, zainwestuj w coś pieniądze, nie? Ja mówię, to znajdziesz jakiś fajny, ciekawy model, no to ja kupię. No i znalazł go na internecie, mówi, dzwoni, mówi, jedź, jedź, oglądnij. No i pojechałem, kupiłem. No jak kupiłem drugiego, tak później kupiliśmy trzeciego i czwartego i mam nadzieję, że będziemy kupować jeszcze więcej, więc...
Mówi się, że pasja łączy. W przypadku niektórych zamiłowanie do starych pojazdów może połączyć na całe życie, na dobre i na złe. Ale jak to w życiu, potrzebny jest samochód. Czasem spełnieniem marzeń okazuje się niecodzienny klasyk.
To jest Moskwicz 407.
To jest trzecia generacja Moskwiczy w ogóle, bo była 400, powstała z Opla Kadeta, później była 401, ale to była ta sama bryła co 400 i to była następna 407, następna taka bryła, jak go widać.
I silnik jest, w tamtych był dolnozaworowy, ze skrzynią biegów trójbiegową, a ten jest górnozaworowy silnik i skrzynia czwórka.
Samochód mamy ze 4 lata, ale to było po prostu nasze marzenie z mężem, bo my jako kupiłyśmy tego pierwszego, w 75 roku mieliśmy takiego samego Moskwicza, więc jak teraz wyszła taka moda, żeby starsze samochody, kupiłyśmy sobie taki, to był taki samochód bardzo, bardzo zniszczony, mąż go sam osobiście go wyrobił i jedziemy na zjazdy, mamy pucharów z niego już 8. Właśnie tak wyglądał stary samochód zrobiony, a teraz jest po remoncie tak.
Przed remontem.
Miło się nim jeździ, wspomina się te lata takie 75., 4., które myśmy tego mieli jako pierwszy samochód nasz. A już jesteśmy małżeństwem 45 lat, to już jest troszkę co powspominać.
Na zlocie pojawiło się wiele bardzo ciekawych pojazdów i oczywiście ich kierowców. Wszyscy ogarnięci tą samą miłością do zabytkowych samochodów i motocykli. Niedzielna impreza była wyjątkową gratką zarówno dla czynnych miłośników starej motoryzacji, którzy na spotkanie przyjechali pokazać swoje pojazdy, jak i dla tych, którzy na weekendowy zlot przyszli tylko pooglądać. Tegoroczna impreza w odczuciu organizatorów i uczestników należy do bardzo udanych. Plany na kolejny rok są proste. Zgromadzić jeszcze więcej wspaniałych pojazdów z czasów PRL-u.